Wiedza historyczna w naszym życiu jest szczególnie ważna. Bez niej nie moglibyśmy wyciągać wniosków z wydarzeń ubiegłych, nawet tych z historii współczesnej. Zdajemy sobie sprawę, że w dzisiejszych czasach lekcje historii potrafią być skrajnie nieciekawe, wręcz demotywujące do poznawania historii naszej małej ojczyzny. Wierzymy, że poprzez nasz projekt wielu młodych ludzi zostanie zmotywowanych do poznawania naszych dziejów poprzez samodoskonalenie się bądź samodzielne podejmowanie inicjatyw historycznych na rzecz społeczeństwa. Nasz projekt opiera się na samodzielnym wykonaniu aplikacji mobilnej, dzięki której będziemy mogli zorganizować miejską grę terenową.
Gra dotyczyć będzie działalności generała Stanisława Maczka i pierwszej Dywizji Pancernej. Stworzymy aplikację na telefon, dzięki której i Wy będziecie mogli wziąć udział w naszej grze. Odwiedzicie ciekawe miejsca w Rzeszowie i poznacie lokalną historię. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o naszym projekcie, zapraszamy na naszego Facebooka. A jeśli chcecie nas wspomóc, na naszych mediach społecznościowych znajdziecie link do zrzutki.